Unitra Eltra ANIA R sześćset dwanaście z bydgoskiej Eltry. Radio obecnie jest używane w kuchni. Gra sobie codziennie, jest przestrojone. Jest to odbiornik czterozakresowy, długie, średnie, krótkie i U K F. No, cztery, trzy gałeczki, gałki, strojenie, zakres i głośność. Tyle z przodu, głośnik, który widać, z góry napis i antena. Mamy egzemplarz z całą anteną. Z tyłu obudowy, z tyłu obudowy pojemnik na baterię. Radio może być zasilane bateriami, pięcioma bateriami R sześć, siedem i pół wolta, z gniazdka sieciowego, sieciowego dwieście dwadzieścia, obecnie dwieście trzydzieści voltów i ma wyjście na słuchawki. Tak, radio za chwilę podłączę i spróbujemy sprawdzić, jak, jak odbiera, czy stoi w częstotliwościach. Jest obecnie używane, więc warto, na pewno jest sprawne, natomiast warto sprawdzić, czy, czy się nie odstroiło, czy, czy działa poprawnie, bo już sporo czasu tak ładnie pracuje. Na generatorze osiemdziesiąt siedem kropka pięć, zakres dół zakresu.
No to rzeczywiście chyba
Teraz ustawiam sto osiem megaherców. Lecimy, lecimy do góry. No nie ma. Tu samej góry nie odbiera, to znaczy, że te sto osiem jest wyżej. Ja na generatorze będę powoli zmieniał częstotliwość, ją obniżał. Tak, to jest sto siedem, sto siedem i pół megaherca, co oznacza, że to radio jest y, przestrojone za wąsko. No ale zdejmę obudowę, spróbujemy to skorygować. Tak, wiem, nie powinienem <clears throat> pokazywać samego procesu rozkręcania takiego radia, ale pomyślałem, jak za każdym razem, że mogę, mogę coś opowiedzieć, mogę w tym czasie podziękować. No i właśnie chciałem to zrobić. Chciałem podziękować za, za subskrypcję. W tej chwili jest ich ponad sto sześćdziesiąt. Bardzo się cieszę, że jest sto sześćdziesiąt osób, które chcą e, śledzić poczynania na moim kanale. Bardzo dziękuję Wam za wszelką pomoc. Też staram się ją udzielić. Bardzo dziękuję za, za dyskusje, które się czasami wywiązują. Te dyskusje bywają Z większymi mocami bądź mniejszymi. Uwaga, podniesiona pokrywka wymaga odłączenia anteny. Całe szczęście, że jest na, podłączona na, na pinie. No i odłączenia całego układu zasilania. Układu zasilania nie będę odłączał. Oczywiście mi się, mi się przyda do, do testowania i właśnie do sprawdzenia, jak wygląda, jak wygląda to zestrojenie śrubki. Odkładam do pojemniczka. No i możemy do pojemnika i możemy <clears throat> zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Jak widać, radio było strojone. Czemu nie jest zalane, nie wiem. Widać wymieniony tranzystor, widać rdzeń z gumką. To oznacza, że tutaj trochę pracy było. Eee, tutaj ten trymer moim zdaniem powinien być wymieniony, bo jest pęknięty, więc raczej czułość da się poprawić. No, reszta, reszta jak widać była, była tutaj, no nie, nie chcę nazwać grzebana, ale na, na pewno próby, próby zestrojenia, naprawy były robione. Więc e, sprawdzimy co dalej. Sprawdzę częstotliwości heterodyny, zobaczymy, czy da się uregulować, czy da się ją ustawić poprawnie. No i oczywiście ten trymer wymienię. Nie wiem, być może tutaj gdzieś te ukruszone resztki są w obudowie. W każdym razie takie sytuacje się zdarzają i warto to, warto to poprawić, skoro jesteśmy drugi raz w jakimś odbiorniku. No już e, poprawiłem regulację. Pokażę, jak to zrobić. Heterodyna, ceweczka heterodyny, cewka heterodyny, kondensator od heterodyny. Tu jest e, kawałek dokumentacji serwisowej z zaznaczonymi elementami, na które trzeba zwrócić uwagę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem kondensatorów i antena zgodnie z instrukcją serwisową jest podpięta do pinu pierwszego, tu w tym miejscu, więc była, była źle, więc mój poprzednik podłączał tą źle antenę. Tu powinna być włączona. No, możemy sprawdzić w tej chwili radio na, na, na generatorze jest sto osiem megaherców. Tak, i spróbuję zjechać na sam dół. Tak jest, już się bardziej przesunąć nie da. sto osiem megaherców, teraz osiemdziesiąt siedem kropka pięć. Wiem, wiem, że wszyscy lubią to piszczenie. Zjeżdżam na dół. <clears throat> Zjeżdżam na dół. Tak jest, mam. Już tutaj jest widać ta cewka, ten wskazówka na samym dole. Radio stoi jak najbardziej w częstotliwości. Jeszcze ściszę już teraz, bo wiem, że kochacie to piszczenie. Dla przypomnienia, cewka dla dolnych częstotliwości heterodyny, kondensator zmienny dla, dla górnych. Te, te trymery są do A M U, do fal krótkich i do fal długich. No, no myślę, że tyle. To radio zamknę teraz w obudowę i spróbujemy, ile odbiera częstotliwości i czy już po zamknięciu obudowy nadal, nadal stoi w częstotliwości. A pokażę, które części trzeba wymienić i jak to robić. Jak przestroić, a nie? No jest sporo tych elementów do wymiany. C jeden, C dwa, C trzy, C cztery, C pięć, C, C sześć, C jedenaście i C osiemnaście. No i stroimy oczywiście ceweczkę, cewkę L jeden. To jest tam taka zawinięta, bez, bez rdzenia, ją trzeba rozciągać. Wzmocnienie górę, wzmocnienie gó-, dla górnych częstotliwości, dla dolnych heterodyna, cewka dla dolnych częstotliwości, trymer ten, który pokazywałem na agregacie dla górnych. No i które elementy trzeba wymienić. Widać już dwa egzemplarze przechodziły przez to biurko. Tutaj dla Was informacja. E, takie kondensatory są zamontowane, takie trzeba włożyć. No, opis. Jeszcze kawałek, jak są rozmie-, ro-, rozmieszczone te elementy, gdzie podłączona antena, gdzie masa od anteny, kondensatory, które wymienić, C jeden i to jest właśnie opisane na tym agregacie strojeniowym, które elementy stroimy. Tą parą stroimy heterodynę, tą parą stroimy wzmocnienie. Ja jeszcze może sobie to tutaj bardziej zaznaczę, może Wam się to przyda. Tą parą wzmocnienie, tą parą heterodyna. Udało mi się zdobyć instrukcję serwisową. Oczywiście tylko skan, ale to nic. Taka instrukcja pomaga nawinąć linkę skali, gdyby była taka potrzeba. Jest tu opis części, które występują w tym odbiorniku.
No i koniec, na koniec najważniejsze sam schemat z opisem właśnie agregatu, gdzie trzeba znaleźć te, te trymery strojeniowe. Tu mam również taki opis, które elementy i w jaki sposób są rozmieszczone, żeby stroić, czyli wzmocnienie, wzmocnienie dół, wzmocnienie góra, heterodyna góra, heterodyna. A te C dwadzieścia trzy, C dwadzieścia siedem, ten, który wymieniałem, jest ewidentnie od fal, e, fal długich. Ale to nic, on i tak nie powinien być wykruszony. No i e, kawałek z dokumentacji. Płytka drukowana od, od strony druku. Ja lubię sobie tak pozaznaczać, które elementy to trzeba powymieniać, wtedy łatwiej je znaleźć, na płytce wymienić. Na generatorze osiemdziesiąt siedem i pół. Skala na samym dole. Ustawiamy sto osiem. Lecimy do góry. Tak jest, więc ta korekcja jest skuteczna. Radio odbiera w całym zakresie. Ja teraz wyłączę generator, żeby nam tu nie przeszkadzał. No i zobaczymy, ile odbiera. Jedziemy w dół, antenka niecała, nie całkiem rozwinięta, antena nie całkiem rozwinięta. Uwaga. Raz, dwa, trzy,
Po raz kolejny przez
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, no dokładnie.
Wolontariusz skrzyknęła.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc radio jest fajnie przestrojone, fajnie działa, czy wraca z powrotem do płytki i tam będzie nam służyło. Stoi w częstotliwościach. Co się okazało, lekcja, okazało, lekką korekcję trzeba było w radiu, radiu wprowadzić. Radio ANIA R sześćset dwanaście. Podsumowanie. Odbiornik radiowy, czterozakresowy, przestrojony, produkowany był w latach osiemdziesiątych. Zasilanie bateryjne lub z sieci. Na układach scalonych, na tranzystorach. E, odbiornik mały, przenośny, z rączką, z anteną. E, myślę, że jest bardzo fajny. Jeżeli radio u nas w domu odbiera Voxa, to znaczy, że jest dobrze przestrojony. Teraz właśnie leci Vox, a ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam i do następnego filmu.
Maybe we can run away and then bye bye.